Miło Was widzieć na moim kanale, z tej strony Wolverine YouTube. Słuchajcie, mam dla Was zdrapki. To jest mój odcinek numer 4. Zdrapki dla Was przygotowałem za kwotę 15 zł, jest ich akurat iż 5, w tym nowe są dwie Lotto Ekstraklasy, które wyszły akurat po świętach. Mamy akurat dwie za 5 zł, także postaram się Wam zdrapać. Do zobaczenia za chwilę.
Pierwsza zdrapka to jest serduszko. Ponad 4 miliony na wygradę. Serduszko. 7 wygranych po 14 tysięcy. Znajdź serduszko i wygraj przypisaną do jego kwotę. Znajdź dwa serduszka i wygraj kwoty z pola gry. Także leci. Różyczka za złotówkę. Całusek za 15 zł. I perfum za 15 zł. Druga zdrapka to jest Super 7. Wygraj 77 770 zł. Wygrane sumują się. Znajdź czarną siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź zieloną siódemkę, podwaja przypisaną wygraną. Lecimy. Trójeczka. Ósemeczka. O jest, siódemeczka. Dziewiątka. Dwójeczka. Piątka. I czwóreczka. Weźmiemy siódemeczkę, zobaczymy, ile wygraliśmy. No, 2 złote, czyli zdrapka mi się akurat zwróciła. Trzecia zdrapka to są klejnoty. Wygraj 60 tysięcy. Mamy 6 gier. Znajdź trzy takie same symbole w jednej grze i wygraj kwotę z pola wygrane. Wygrane sumują się. Pierwsza gra. W pierwszej grze akurat nic nie mamy. Druga gra. Zobaczymy. Niestety. Trzecia gra. Też niestety. Czwarta gra. O.
Niestety. Piąta gra. No też niestety. I szósta gra. O, jeszcze tu poprawię kawałeczek dla was. Też niestety. Czwarta zdrapka to jest Lotto Ekstraklasa. Wygraj 250 tysięcy. Wyniki meczów. Odkryj wynik danego meczu. Jeśli liczba bramek na pierwszym miejscu tego wyniku jest większa od liczby bramek na drugim miejscu, oznacza to przypisaną wygraną pod polem wygrana. Znać napis gol zamiast wyniku meczu i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. Wygrane sumują się. Mamy 10 meczów. Także zaczynajmy. Pierwszy mecz. Jest 1, 1, 1, 3. Nic nie ma. Drugi mecz. 1, 2. Nic. Trzeci mecz. 1, 4. Czwarty mecz. 1, 4. Piąty mecz jest. Zobaczymy. 1, 2. Szósty mecz. 2, 3. Siódmy mecz. 3, 4. Ósmy mecz. 1, 3. Dziewiąty mecz. 2, 3. I dziesiąty mecz jest 2, 4. No niestety, w tej zdrapce akurat mi się nie udało wygrać. No i ostatnia piąta zdrapka. To jest tak samo, te same warunki, tak jak w czwartej zdrapce. No to lecimy, pierwszy mecz. 1, 3, drugi mecz. 2, 4, trzeci mecz. 1, 3, czwarty mecz. 1, 4, piąty mecz. 2, 4, szósty mecz. 1, 2, siódmy mecz jest 2, 3, ósmy mecz. 2, 3, dziewiąty mecz. 3, 4 i dziesiąty mecz jest 1, 4. Żeby nie było, pokażę, że nic nie ma.
Na 5 zdrapek, na które wydałem 15 zł, udało mi się tylko jedną zdrapkę wtrafić w Super Siódemce. Jest to 2 zł, czyli jestem stratny 13 zł. Jeśli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, przycisk subskrypcji jest na dole. I PS, jeszcze jak będziecie subskrybowali mój kanał, tam jest taki mały dzwoneczek. Jeśli chcecie być bieżąco z moimi filmami, kliknijcie ten dzwoneczek. I ten. To jest na tyle. Jeśli film się Wam podobał, to ja już tam mówiłem. To jest na tyle. Cześć.